Także na temat tego, w jaki sposób techniki relaksacyjne mogą być wykorzystywane przez pacjentów kardiologicznych. Zanim rozpoczniemy to spotkanie, chciałbym przypomnieć o tym, że dla Państwa mamy przygotowaną naszą stronę internetową Akademia Pacjenta, która już funkcjonuje ponad cztery lata, gdzie możecie Państwo znaleźć ciekawe informacje dotyczące zarówno pacjentów elektrycznych, czyli ze wszczepionymi urządzeniami elektrycznymi, ale także dla pacjentów, którzy mają implantowane stenty, dla pacjentów z nadciśnieniem, z niewydolnością serca. Bardzo zachęcamy do odwiedzania tej strony, do czytania, dzielenia się swoimi uwagami na naszym profilu na Facebooku. Z tego względu, że nie ukrywam, walczymy o Państwa. Walczymy o Państwa jako lekarze zaangażowani w pracę Akademii Pacjenta. Z tego powodu, że dzisiaj musimy trochę przedefiniować komunikację, pojęcie komunikacji klinicznej, czyli komunikacji między lekarzem a pacjentem. To nie jest już tylko i wyłącznie relacja osobowa, która odbywa się właśnie w gabinecie lekarskim, ale to jest tak naprawdę ta szeroko rozumiana i też peryferyjna komunikacja pomiędzy systemem pacjenta, czyli tym środowiskiem, w którym on jest, środowiskiem, w którym przebywa, jeżeli chodzi o tak zwane media społecznościowe, a systemem ochrony zdrowia. Wiemy, że wiele osób gubi się dziś w tych zakamarkach internetowych, trafia na materiały o różnej wartości i podejmuje decyzje, które niekoniecznie są dobre dla zdrowia. Stąd mówię, że walczymy o Państwa, ponieważ staramy się przedstawić zrównoważony, mam nadzieję, przekaz, jeżeli chodzi o medycynę, gdzie zwracamy uwagę nie tylko i wyłącznie na profilaktykę wtórną, ale także na profilaktykę pierwotną. I właśnie w duchu tej profilaktyki pierwotnej dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć parę słów na temat ćwiczeń, na temat ćwiczeń oddechowych i w ogóle technik relaksacyjnych, proszę Państwa, które mogą być wykorzystywane przez pacjentów. A proszę zwrócić uwagę, tutaj mam taki artykuł, który pochodzi z dwa tysiące trzynastego roku. Jest to, proszę Państwa, artykuł, który opublikowany był przez między innymi Amerykańskie Towarzystwo Kardiologiczne. I proszę Państwa, ten artykuł podsumowywał w dwa tysiące trzynastym roku dowody dotyczące skuteczności różnego rodzaju technik, technik alternatywnych, tak wówczas nazywanych, dzisiaj powiedziałbym raczej technik uzupełniających na kontrolę ciśnienia tętni, tętniczego.
A tutaj macie Państwo e, poziom dowodów. Im wyższa klasa, tym tak naprawdę ten poziom dowodów, e, dowodów wyższy. I proszę zwrócić uwagę, medytacja transcendentna wówczas, mówimy o roku dwa tysiące trzynastym, zyskała poziom dowodów B. Całkiem przyzwoity. Jeżeli chodzi o inne techniki medytacyjne, nie znaleziono wówczas badań, które potwierdzałyby korzyści wynikające z ich stosowania i przełożenia się tych technik medytacyjnych na obniżenie ciśnienia tętni, tętniczego. Podobnie było, jeżeli chodzi o jogę, również poziom dowodów typu C, natomiast techniki oparte na samoregulacji, między innymi biofeedbacku. A proszę zwrócić uwagę tutaj także akupunktura, techniki oddechowe, dosyć wysoko, poziom dowodów typu, typu B. Oczywiście to, co nie jest zaskakujące, ćwiczenia aerobowe i, i oporowe, też względnie wysoki poziom dowodów A i B. To był rok dwa tysiące trzynasty, ale proszę Państwa, od tego czasu dużo się zmieniło i tutaj pokażę Wam na przykład abstrakt artykułu dotyczący wykorzystania między innymi akupunktury u pacjentów z nadciśnieniem tętniczym, z podniesionym ciśnieniem tętniczym. Chciałbym zwrócić uwagę na dosyć dużą grupę, tu jest ponad trzy i pół tysiąca uczestników w tym badaniu. To były osoby, jak to się ładnie mówi, w średnim wieku, czyli czterdzieści dziewięć plus minus dziewiętnaście lat, z niewielką nadwagą, którzy mieli takie wysokie prawidłowe wartości ciśnień tętniczych. Okazało się, że jeżeli joga jest wykonywana systematycznie, wówczas ona może prowadzić do obniżenia ciśnienia tętniczego. Proszę zwrócić uwagę, ten abstrakt pochodzi z roku dwa tysiące dziewiętnastego. I teraz tak, dlaczego Państwu pokazuję te dane, które pozornie się ze sobą kłócą? Kłócą w tym sensie, że artykuł z dwa tysiące trzynastego nie pokazywał żadnych dowodów, albo niski poziom dowodów, jeżeli chodzi o jogę. Tymczasem tutaj mamy tego typu artykuł. Proszę Państwa, rozwija się metodologia w nauce, rozwija się też nasze rozumienie człowieka i zupełnie mamy inny stan wiedzy, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a dwa tysiące chociażby trzynasty rok. Chciałbym, żebyście, żebyśmy wszyscy o tym pamiętali, ponieważ często mam wrażenie, jak spotykamy się i rozmawiamy z pacjentami, zwłaszcza jeżeli prowadzimy polemiki dotyczące właśnie tak zwanych alternatywnych podejść do, do, do kwestii zdrowia, no to spotykam się z zarzutami między innymi takimi, że jak to jest, panie doktorze, jeszcze kiedyś mówiono, że cholesterol um, powinien być poniżej, poniżej um, zdaje się tam dwustu, tak, a w tej chwili zalecacie Państwo, żeby był poniżej pięćdziesięciu, że to jest spisek firm farmaceutycznych i tak dalej. To nie jest czas ani miejsce, żeby dzisiaj wchodzić w rolę adwokata firm farmaceutycznych czy, czy w ogóle nauki, ale chciałbym powiedzieć tak. Kiedyś myślano, że to Ziemia, że to Słońce <laughs> krąży dookoła Ziemi, a nie odwrotnie. Potrzebowaliśmy czasu, żeby przekonać się, że to Ziemia krąży dookoła Słońca, a później potrzebowaliśmy też czasu, żeby zrozumieć, że cały Układ Słoneczny porusza się do przodu. Tak samo jest, proszę Państwa, z cholesterolem i z wiedzą medyczną dotyczącą fizjologii, patofizjologii naszego ciała. Badań jest coraz więcej, jest coraz więcej otwartej przestrzeni do prowadzenia badań, które dopuszczają do wykorzystania w codziennej praktyce tak zwane techniki alternatywne. I tutaj z takim przesłaniem chciałbym dzisiaj pojawić się u Państwa w, w domach. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że takie techniki alternatywne dotyczące generalnie radzenia sobie ze stresem, jak medytacja transcendentna, joga, jak przede wszystkim oraz przede wszystkim ćwiczenia oddechowe są, proszę Państwa, dla pacjentów kardiologicznych bezpieczne. Mamy na to szereg badań. Ja sam prowadziłem badania dotyczące wykorzystania technik oddechowych u pacjentów, którzy byli w ostrej fazie zawału, byli po zawale mięśnia sercowego, hospitalizowani w szpitalu. A przebadałem osobiście kilkadziesiąt osób, które wykonywały tak zwane kierowane ćwiczenia oddechowe, czyli pod kontrolą sprzętu, który pokazywał tempo nabierania powietrza, wydychania powietrza. Kontrolowaliśmy przy tym zmienność rytmu serca, czyli to, w jaki sposób zmienia się akcja serca. I okazało się, że tak naprawdę nie pojawiły się żadne efekty uboczne. Dosłownie kilkoro osób z tej grupy ponad sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu w czasie spokojnego oddychania w pozycji leżącej doświadczyło przejściowych zawrotów głowy, przejściowego uczucia duszności, ale w żaden sposób nie przełożyło się to ich na parametry życiowe. Także tutaj chciałbym wystąpić z takim, z takim przesłaniem, że wszelkiego rodzaju ćwiczenia, które nazywane są czasami jako alternatywne, są dla pacjentów kardiologicznych bezpieczne. Zwłaszcza dla pacjentów, którzy są w domu, którzy nie są hospitalizowani, którzy są we względnie stabilnym stanie klinicznym i dotyczy to pacjentów z nadciśnieniem, z niewydolnością serca, pacjentów z chorobą niedokrwienną, niedokrwienną serca. Mamy zresztą nawet polskie badania z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego sprzed kilku lat, które pokazują, w jaki sposób ćwiczenia oddechowe wpływają na poprawę jakości życia u pacjentów, którzy mają ciężkie uszkodzenie funkcji skurczowej mięśnia, ser- mięśnia sercowego, gdzie w tych badaniach potwierdzono właśnie, że bodajże trzymiesięczny kurs systematycznie wykonywanych ćwiczeń oddechowych jest dla tych pacjentów nie tylko właśnie bezpieczny, ale zdecydowanie poprawia ich jakość życia. Proszę Państwa, wspólnym mianownikiem dla szeroko rozumianych technik relaksacyjnych, oddechowych jest, proszę Państwa, stres.
Stres, który jest wszechobecny we wszystkich dziedzinach i obszarach naszego życia, którego, tak jak wiemy, dzisiaj rzeczywistość dostarcza nam bardzo dużo. A stres jest czynnikiem, który powoduje, że nasze ciała po prostu funkcjonują na zwiększonych obrotach. Poziom napięcia układu współczulnego i przywspółczulnego tym samym są podniesione. Nasze ciała, mówiąc obrazowo, właśnie funkcjonują na, na podwyższonych obrotach, wykorzystują więcej zasobów niż powinny. To przekłada się bez wątpienia na stan naszego organizmu. Chodzi o układ odpornościowy, chodzi o nasz sen, chodzi o nasz nastrój, chodzi o właśnie tym samym podatność na infekcje, podatność na zaburzenia nastroju i tak dalej, i tak, i tak dalej. A stres jako czynnik chorobotwórczy, tak należałoby powiedzieć, ma też olbrzymie znaczenie negatywne oczywiście dla pacjentów kardiologicznych. Stąd z mojego punktu widzenia jako lekarza, jeżeli Państwo możecie wykonywać techniki, które w jakikolwiek sposób pozwalają Wam opanować i emocjonalne, i te fizjologiczne następstwa stresu, jest to dla mnie jako lekarza fantastyczna rzecz. Zachęcam Państwa do tego. Pod koniec naszego spotkania opowiem parę słów na temat takich podstawowych zasad, jeżeli chodzi o ćwiczenia oddechowe. Ale jeszcze zanim do tego przejdę, to pozwólcie parę słów właśnie na temat, na temat stresu i generalnie na temat, na temat zdrowia. Proszę Państwa, w ramach naszych spotkań na Akademii Pacjenta chcemy przekazać Państwu taką, taką wiadomość, że zdrowie jest pracą. To jest motto, które przyświeca naszej działalności w sieci od kilku, praktycznie kilkunastu lat. Zdrowie jest, proszę Państwa, pracą i to jest bardzo ważne. Chciałem, żebyście to jako pacjenci potencjalni, przyszli albo obecni e, usłyszeli. To nie jest tak, że my jako, jako lekarze nie dostrzegamy zna-, znaczenia profilaktyki wtórnej, profilaktyki pierwotnej, zmiany stylu życia. Znakomicie o tym wiemy, mamy szereg dowodów na to, że one wpływają korzystnie na Państwa zdrowie i pomagają Wam kontrolować przebieg tej choroby. Często pozwalają na odwrócenie, na odwrócenie tej choroby, tak jak to się dzieje we wczesnym nadciśnieniu czy cukrzycy drugiego typu, ale warunki czy też rzeczywistość pracy większości lekarzy w Polsce powoduje, że siłą rzeczy ograniczamy się do tej terapii farmakologicznej. To jest jedna strona medalu, a druga strona medalu też jest taka, że wielu z Państwa przychodzi i mówi w ten sposób: Panie doktorze, ja wiem, że ja żyję w ciągłym stresie, ja wiem, że palenie szkodzi, ja wiem, że powinienem stosować dietę regularną i tak dalej, ale wie pan co, nie mam na to czasu albo po prostu mi się nie chce, niech mi da pan lek, tak żeby kontrolował moje ciśnienie. I muszę powiedzieć, że spotykam wielu takich pacjentów, którzy, mogę powiedzieć, nie wiem, czy do końca prawda, ale świadomie podchodzą do, do problemu swojego zdrowia i choroby.
w ten właśnie sposób. Bo proszę Państwa, zmiana stylu życia, która leży w Waszej gestii, wymaga naprawdę zaangażowania. To jest praca. Zwróćcie uwagę, że generalnie w naszym społeczeństwie właśnie o naszej pracy zawodowej myślimy jako o czymś, co wymaga od nas zaangażowania, poświęcenia czasu. Jeżeli angażujemy się w jakieś akcje społeczne, podobnie. Jeżeli angażujemy się w relacje społeczne, podobnie. W budowanie związków. Czy myślimy w ten sposób o swoim zdrowiu? Czy myślimy o zdrowiu jako o projekcie długoterminowym, który wymaga od nas świadomego zaangażowania, który wymaga od nas budowania świadomych nawyków dotyczących prostych, codziennych czynności, jak właśnie aktywność fizyczna, czy jak odpowiednia dieta, czy ćwiczenia oddechowe. I pytanie z drugiej strony też do, do, do Państwa, jako do pacjentów, kiedy Wy w tym wszystkim w swoim życiu jesteście znaleźć w stanie na to czas? Kiedy jesteście w stanie znaleźć na to czas? Właśnie między jedną, często drugą, a trzecią pracą. To są problemy, z którymi stykamy się jako lekarze. Dobrze wiemy, że dla wielu naszych pacjentów jest to problem i często jedynym rozwiązaniem dla takich pacjentów, które pozwala na kontrolę ciśnienia tętniczego, jest przyjmowanie leków. Oczywiście ja nie chcę tutaj zbudować absolutnie jakiejś tutaj przeciwwagi czy antynomii pomiędzy leczeniem farmakologicznym a leczeniem niefarmakologicznym. To nie jest tak, że jedno jest opozycją wobec drugiego. To są tak naprawdę postępowania, które znakomicie się uzupełniają. I rzeczywiście też są pacjenci, są sytuacje kliniczne, kiedy zwłaszcza na początku ciśnienia, leczenia ciśnienia tętniczego, skuteczna zmiana stylu życia doprowadzić może do momentu, kiedy możemy wycofać leczenie farmakologiczne. Podobnie dzieje się w przypadku pacjentów z cukrzycą drugiego typu, kiedy odpowiednio zmodyfikowana dieta i postępowanie może doprowadzić do tego, że u pacjentów dojdzie do wycofania się cukrzycy. To jednak wymaga pracy, to jednak naprawdę wymaga pracy, zaangażowania, poświęcenia czasu, dużej samoświadomości, dużej samodyscypliny. I to są, proszę Państwa, rzeczy, których my niestety nie możemy przepisać Państwu na receptę. To są rzeczy, które tak naprawdę zależą od Was samych. Wracając do ćwiczeń oddechowych, oddech jest czymś, o czym nie myślimy. Ja zapraszam Państwa z kolei na, na swoją stronę internetową doktor Stent, gdzie zapraszam Państwa do udziału w różnych kursach, które dotyczą zdrowia i zdrowia kardiologicznego. Ale dzisiaj powiem tylko kilka słów na temat generalnie oddechu i kilku takich zasad, które prowadzą do prawidłowego, spokojnego oddychania. Przede wszystkim jedną z podstawowych zasad, proszę Państwa, jest oddychanie przez nos. Tak często jak to możliwe. Jest to fizjologiczne.
Po pierwsze, nos jest tą pierwszą barierą, która oczyszcza powietrze, jakie dociera do naszego organizmu. A druga rzecz jest taka, proszę Państwa, że, że w zatokach przynosowych tutaj mamy zlokalizowane komórki, które w czasie oddychania właśnie przez nos powodują, produkują tlenek azotu. Jest to substancja, proszę Państwa, która rozszerza naczynia krwionośne i wpływa korzystnie, antyoksydacyjnie na układ krążenia. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, proszę Państwa, często z powodu pozycji ciała, zamkniętych ramion, siedzenia z nogą na nogę, czy kompletnie nieergonomicznej pozycji ciała przed biurkiem, macie Państwo uciśniętą przeponę. Przez to, że macie uciśniętą przeponę, oddychacie torem przeponowym, który siłą rzeczy powoduje, że to oddychanie jest szybsze i płytsze. To prowadzi do objawów szeroko rozumianej hiperwentylacji. Jest to po prostu nieprawidłowa wymiana gazowa, która prowadzi długoterminowo do zaburzenia, do nieprawidłowych stężeń tlenu i dwutlenku węgla we krwi. I tym samym, proszę Państwa, prowadzi do tego, że nasze samopoczucie po prostu jest gorsze. To jest jeden z mechanizmów, w których ludzie dostają między innymi ataków paniki. Dlatego ważne jest, żebyśmy nauczyli się, czy też nabyli tego odruchu oddychania z uwolnioną przeponą. Dlatego na samym początku, kiedy będziecie Państwo uczyć się ćwiczeń oddechowych, czy będziecie je wykonywać, dobrze jest położyć się na plecach, położyć sobie rękę na brzuchu i czuć pod dłonią, jak ten brzuch podnosi się i opada, jak pracuje nasza przepona. Kolejną ważną rzeczą, jeżeli chodzi, proszę Państwa, o oddech i o ćwiczenia oddechowe, jest częstość oddechów. I tutaj muszę powiedzieć, że literatura podaje bardzo różne dane, stąd też podejrzewam wyniki, czy też różnice w wynikach badań pomiędzy różnymi autorami też są, proszę Państwa, różne. Chodzi o to, że część autorów proponuje, aby oddech był oddechem płynnym, w którym faza wdechu wynosi pięć sekund, faza wydechu wynosi pięć sekund. To jest między innymi trening, który ja proponowałem pacjentom w swoich badaniach klinicznych, pacjentom po zawale mięśnia sercowego, o którym Państwu wspominałem wcześniej, który okazał się być bezpieczny dla tych pacjentów. I rzeczywiście ten trening, to, i to jest, proszę Państwa, wspólny mechanizm, jeżeli chodzi o, o ćwiczenia w ogóle rela-, relaksacyjne.
Spokojny oddech tego typu prowadzi do wyrównania akcji serca. Ta akcja serca zaczyna przypominać na wykresie w funkcji czasu sinusoidę. Chodzi o to, że w czasie wdechu akcja serca przyspiesza, powoli w czasie wydechu akcja serca przyspiesza. I ta różnica pomiędzy częstością pracy serca na szczycie wdechu a akcją serca na szczycie wydechu jest nazywana zatokową zmiennością rytmu serca. Jest to jeden z parametrów, który ocenia funkcję autonomicznego układu nerwowego, jego balansu, równowagi w obrębie autonomicznego układu nerwowego. I rzeczywiście okazuje się, że osoby zdrowe, wyspartowane, zrelaksowane są w stanie spontanicznie w czasie krótkich ćwiczeń oddechowych osiągnąć tutaj różnicę nawet na poziomie dwudziestu kilku, trzydziestu i więcej uderzeń na minutę pomiędzy jednym, w ramach jednego cyklu oddechowego. Tymczasem osoby chore na nadciśnienie, zestresowane, napięte, mimo prawidłowego oddychania nie są w stanie wygenerować praktycznie żadnej zmienności rytmu serca. Ten stan, kiedy akcja serca łagodnie rośnie w czasie wdechu i łagodnie opada w czasie wydechu i układa się w sinusoidę równoległą do spokojnego oddychania, nazywamy stanem koherencji. Jest to, proszę Państwa, taka sytuacja fizjologiczna, która dla naszego organizmu jest bardzo korzystna. Jest to stan równowagi, stan fizjologicznego spokoju, który jeżeli utrzymuje się przez kilka, kilkanaście minut, można porównać do czegoś na kształt ładowania baterii. Okazuje się, że właśnie wykonywanie tego typu ćwiczeń, proszę Państwa, jest w stanie obniżyć ciśnienie nawet o kilkanaście milimetrów słupa rtęci, jeżeli chodzi o ciśnienie skurczowe. Nie żartuję, naprawdę. Food and Drug Administration, czyli to jest taka organizacja rządowa w Stanach Zjednoczonych, która, która, która zajmuje się wyrażaniem zgody na to, że mogą być stosowane pewnego rodzaju leki, czy też sprzęt medyczny, wydała już wiele lat temu zgodę na to, aby takie urządzenie, które nazywa się Resperate, było wykorzystywane przez pacjentów z nadciśnieniem pierwszego stopnia albo ze stanami przednadciśnieniowymi do kontroli właśnie ciśnienia, zamiast, proszę Państwa, farmakoterapii. Czy my jako lekarze wiemy, my mamy na to dane, przy czym to wymaga właśnie zaangażowania ze strony pacjenta. To wymaga tego, żeby taka osoba siadła każdego dnia dwa razy po dziesięć minut, przyłączyła sobie czujnik do palca, który będzie mierzył akcję serca i na tej podstawie wydawał odpowiednie komendy i żeby ta osoba wykonywała systematycznie te ćwiczenia dzień po dniu. Bo proszę Państwa, kluczem do efektywności, jeżeli chodzi chociażby o ćwiczenia oddechowe, jest to, żeby one były wykonywane regularnie, systematycznie, żeby prawidłowo oddychanie stało się nawykiem, wtedy dopiero one przynoszą e, korzyści. I tak naprawdę to, co Państwu powiedziałem przed chwilą, to, że ćwiczenia oddechowe obniżają ciśnienie tętnicze, nie jest rzeczą nadzwyczajną. To naprawdę nie jest nic, czego my jako lekarze nie wiemy. Tylko jeszcze raz proszę zwrócić uwagę, to wymaga od Państwa jako naszych pacjentów zaangażowania, to wymaga od Was czasu, to wymaga od Was cierpliwości, ponieważ prawidłowe wykonywanie ćwiczeń oddechowych wcale, proszę Państwa, nie jest takie proste. Kolejna rzecz, chciałbym zwrócić uwagę w kontekście ćwiczeń oddechowych na to, że efekt takich codziennych sesji dziesięciominutowych, jeżeli chodzi o oddychanie, można porównać do wykonywania pięć razy w tygodniu dosyć szybkiego spaceru, który trwa trzydzieści minut. Proszę Państwa, jeżeli będziecie wykonywać tego typu spacer, tego typu aktywność fizyczną regularnie pięć dni w tygodniu po trzydzieści minut, jesteście w stanie również obniżyć swoje ciśnienie skurczowe trwale o kilkanaście milimetrów słupa rtęci, tak? Więc podsumowując, to, z czym chciałbym dzisiaj Państwa zostawić, to jest takie przekonanie, że jako lekarze zachęcamy Państwa naprawdę do podejmowania zmian stylu życia, które dotyczą nie tylko i wyłącznie diety, ale generalnie swojego podejścia do tego, czym jest zdrowie, czym jest choroba i wykorzystania czegoś, co bywa nazywane alternatywnymi technikami. Jako lekarze nie mamy obiekcji i zastrzeżeń, jeżeli chodzi o wykorzystywanie chociażby technik relaksacyjnych, medytacji transcendentnej, jogi, czy też ćwiczeń oddechowych przez naszych pacjentów. Proponujemy tylko, że w momencie, kiedy Państwo zaczynacie te ćwiczenia, zwłaszcza jeżeli jesteście osobami bardzo schorowanymi, niska frakcja wyrzutowa, zaawansowani jesteście w wieku, czyli powyżej sześćdziesięciu lat dla kobiet, sześćdziesięciu pięciu dla mężczyzn, jeżeli bierzecie kilka preparatów na ciśnienie tętnicze, zaczynajcie te ćwiczenia wykonywać spokojnie, powoli w domu, najczęściej w pozycji leżącej bądź pozycji siedzącej. Miejcie przy sobie aparat do mierzenia ciśnienia po to, żeby zobaczyć, w jakim stopniu krótkoterminowo, czyli w czasie jednej sesji, te ćwiczenia wpływają na wasze ciśnienia tętnicze. Bardzo proszę, nie podejmujcie pochopnie decyzji, bo też spotkałem takich pacjentów, którzy zaczynali wykonywać ćwiczenia oddechowe, mierzyli sobie ciśnienia bezpośrednio po tych ćwiczeniach, obserwowali spadki i doszli do wniosku, że już w zasadzie po kilku sesjach mogą odstawić leki na nadciśnienie. Nie, to absolutnie nie tędy droga. Być może przyjdzie taki punkt, że będzie można odstawić te leki, ale na pewno nie po kilku sesjach. Zawsze tego typu decyzje konsultujcie z lekarzem. Jeżeli bowiem okaże się, że systematycznie wykonywane przez Was szeroko rozumiane ćwiczenia relaksacyjne i zmiana stylu życia, dla której kluczem często jest, proszę Państwa, redukcja masy ciała, doprowadzą do obniżenia ciśnienia tętniczego o kilkanaście milimetrów słupa rtęci, wówczas pojawia się przestrzeń do stopniowej redukcji dawek leków, bądź też całkowitego odstawiania dawek leków. Ale z mojego doświadczenia To zajmuje no minimum cztery do, do sześciu tygodni. Po takim okresie możemy przede wszystkim powiedzieć dwie rzeczy. A to, czy dana osoba prawidłowo wykonuje określone ćwiczenia, w tym sensie, że przekładają się one na obniżenie ciśnienia tętniczego, czy nie doświadcza w związku z tym jakichś działań ubocznych, oczywiście łagodnych, ale które mogą być mocno przeszkadzające, takich jak zawroty głowy, oraz czy właśnie to ma trwałe przełożenie na wartości ciśnienia tętniczego. Dopiero wtedy można podejmować dialog z lekarzem i próbę związaną z odstawieniem leków. Proszę Państwa, to, to tyle na dzisiaj. Chciałbym jeszcze raz podkreślić nasze zaangażowanie całego zespołu Akademii Pacjenta w pracę dla Was, dla naszych pacjentów. Nie ukrywam i mówię to całkiem serio, walczymy o Państwa w sieci, walczymy o Was jako naszych pacjentów. Chcemy w ramach portalu zapewnić Wam dostęp do wiedzy wiarygodnej, do wiedzy merytorycznej, do wiedzy interdyscyplinarnej, która opiera się nie tylko i wyłącznie o kardiologię, ale wychodzi szerzej, zwłaszcza w kontekście profilaktyki pierwotnej i wtórnej poza, a poza kardiologię. Stąd jak Państwo zetknie, zerkniecie na nasz portal, pani doktor Anna Słowikowska ostatnio przygotowuje, przygotowuje dla Państwa bardzo dużo informacji, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi chociażby o dietę, natomiast szerzej też generalnie piszemy o znaczeniu czynników psychologicznych i szeroko rozumianej, rozumianego stylu życia, który pomoże Państwu w opanowaniu objawów choroby czy też szerzej w procesie zarządzania swoją chorobą. I promujemy jeszcze raz takie podejście i przekonanie, że zdrowie jest Państwa pracą. Ta praca wymaga od Was zaangażowania, wymaga od Was czasu, a my w ramach Akademii Pacjenta i ja jako doktor Stent chcemy Państwu w tym pomóc. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące technik relaksacyjnych, zapraszam do komentowania tego filmu, zadawania pytań pod tym filmem. Postaramy się na te pytania odpowiedzieć. Śledźcie również nasze najnowsze wpisy na Akademii Pacjenta, na naszych profilach facebookowych Akademia Pacjenta i doktor Stent. Jeszcze raz jesteśmy dla Was. Dziękuję dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam.